Cześć dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z zakupami i teraz będą zakupy nie kosmetyczne, teraz będą zakupy biżuteryjne. Pokażę Wam, jaką biżuterię kupiłam w przeciągu ostatniego miesiąca. I na samym końcu będzie kilka informacji odnośnie tego, co się będzie teraz działo nie tylko na moim kanale. Więc może zacznijmy od samego początku, czyli co tu mam najbliżej. Pierwszą rzeczą jest to bransoletka. Może jest to ta bransoletka, którą już widziałyście na Outfits of the Matura. Miałam ją w ostatnim dniu i teraz Wam pokażę, jak ona się świeci pod słońce. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale u mnie po prostu wszystko... Przepraszam, jeżeli Wam świecę. Tak, więc to jest taka bransoletka, ona strasznie się mieni w słońcu. I jest na gumce. Na ręce może Wam pokażę po prostu, jak wygląda. Tak, i to jest bransoletka z Allegro, zapłaciłam za nią 30 zł. No nie powiem, żeby to było mało, ponieważ ja ogólnie nie lubię biżuterii drogiej kupować. No ale tak wyszło, bardzo mi się spodobała i jestem z niej bardzo zadowolona. Kolejną rzeczą to może Wam powiem, co mam na ręce. Jest to zegarek, mój drugi zegarek w życiu. Pierwszy dostałam na komunię, który był w ogóle z firmy Gucci, to ja o tym się skapnęłam dopiero, zauważyłam to dopiero gdzieś, nie wiem, 3 lata temu, bo znalazłam opakowanie po tym zegarku i wiecie, ale ogólnie zegarek mi się nie podobał, więc trudno. Ale nieważne. Jest to zegarek z firmy Morgan. Nie wiem, jak mam, może go po prostu ściągnę. I ja go kupiłam, w sumie ja go ogólnie pierwszy raz zobaczyłam u mojej koleżanki, ponieważ moja koleżanka dostała go na urodziny i bardzo mi się spodobał, a chciałam mieć jakiś... Dla mnie w ogóle marzeniem to jest zegarek od Michaela Korsa. Ale no na razie jeszcze tyle nie zarabiam, żeby móc sobie na taki zegarek pozwolić. Może kiedyś w przyszłości, mam nadzieję. Więc na razie sobie kupiłam taki, bardzo mi się podoba. Jak widzicie, on też ma tutaj brylanciki, na pewno nie oryginalne. I on jest właśnie z firmy Morgan i jego model to M1020S. Już mnie jedna z Was pytała pod wcześniejszym filmikiem z zakupami kosmetycznymi, do którego na dole dostaniecie linka, jeżeli go jeszcze nie widziałyście. No i to jest ten zegarek, ja za niego zapłaciłam 250 zł. Była to najtańsza cena, jaką znalazłam na internecie, ponieważ on normalnie chodzi po 400 zł. Ten akurat był w przecenie i zdecydowałam się, że go kupię. I ja jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona, teraz noszę go codziennie. Kolejną rzeczą są kolczyki, które one już powinny być w zakupach, ale w ostatnich zakupach z Wrocławia mówiłam Wam właśnie, że kupiłam i że zgubiłam. No i je znalazłam. To są takie bardzo duże kolczyki z River Island. Ja za nie zapłaciłam 20 zł, no i wyglądają tak.
Kolejna rzecz, jeżeli chodzi, już jesteśmy przy River Island, to jest nausznica, która Wam się nie spodobała w ostatnim filmiku. I jest to nausznica tutaj z krzyżykiem. Tutaj ma taką kuleczkę małą złotą. I tutaj to, co się przyczepia do ucha, jest też złote. No już mogłyście ją zobaczyć, ja za nim zapłaciłam też 20 zł. I ona mi się bardzo też podoba. I jeżeli jesteśmy dalej, to teraz Wam może pokażę, co kupiłam w Croppie. Ja ogólnie w Croppie biżuterii to był mój pierwszy raz. No i pierwszą rzeczą, którą kupiłam, to oczywiście na przecenie, bo ja rzadko kupuję jakąś biżuterię nie na przecenie. To taka bransoletka. Ona jest teraz trochę za duża, ale to wiecie, jakbym ubierała, to sobie ją zmniejszę. I ona chyba kosztowała 10 zł. No i wygląda tak. Druga jest to bransoletka, która bardzo mi się podoba. I ona się trochę wpisuje w ten obecny trend, ponieważ jak widzicie, ma tutaj różowe takie pastelowe wstawki i jest złota. Ja muszę Wam powiedzieć, że ja złota nigdy nie nosiłam, złoto mi się nigdy nie podobało, ale jakoś raz zaczęłam się do niego przekonywać i nie wiem, czy czasami lepiej nie wyglądam w złocie niż w srebrze. Tak mi się wydaje, ale no kupiłam parę złotych rzeczy, zaraz je zobaczycie. No i to jest właśnie pierwsza bransoletka i druga bransoletka, która mi się bardzo podoba. Jest to bransoletka też z Croppa, która wygląda tak. Tutaj jak widzicie ma serduszko i tutaj jest tak zapinana. Ja miałam coś takiego kiedyś serce, ale chyba wy go nigdy nie widziałyście, z Guessa, który dostałam od Alana, ale srebrny. No i teraz mam taką bransoletkę złotą, oczywiście podróba. To znaczy nie podróba, to nie jest złoto oczywiście, bo to jest Cropp. Ok, i teraz zrobiłam dwa razy zakupy na Allegro, jeżeli właśnie chodzi o kosmetyki. I już Wam pokazuję, co wtedy kupiłam. Pierwszą rzeczą, no to jak widziałyście, kupiłam sobie tą nausznicę. I powiem Wam szczerze, że trochę mi odbiło na punkcie tych nausznic. I postanowiłam sobie kupić coś takiego. Nie chcę Wam teraz tego zakładać, ponieważ szkoda czasu. No ale to wygląda mniej więcej tak. Bardzo jest stabilne, trzyma się na uszach. Ja się obawiam właśnie tego, że on nie będzie się trzymał, nie będzie mi spadał. Ale spadała, ale wszystko jest ok. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda, jest takie ciekawe. I ja go kupiłam po filmiku, nie wiem której dziewczyny, ale innej takiej z guru YouTube'owych. Właśnie takie coś miała. I bardzo mi się to spodobało i postanowiłam, że to kupię. Kosztowało chyba 10 zł, więc naprawdę niedużo. I kolejną nausznicę, którą sobie kupiłam, która nie jest tak fajnie wykonana, jak na zdjęciu była. To jest taka nausznica. Tutaj oczywiście zakładamy sobie na ucho, w dziurkę wkładamy. No i tutaj jest to, żeby przyczepić. Na pewno tam zobaczycie kiedyś w moim filmiku. I to też było chyba około 8 zł. I ostatnie kolczyki, które kupiłam, są to kolczyki Takie kurze łapki. One tutaj, jak widzicie, mają z tyłu jeszcze takiego szpona jednego. I one też kosztowały 10 zł. I ostatnie zakupy, które poczyniłam na Allegro, są to. Już Wam pokazuję. Jedyny pierścionek, który kupiłam i który był wielkim niewypałem, ponieważ mogłam sobie pomyśleć, że ja mam bardzo szczupłe palce. Zresztą dużo osób mi o tym mówi z Was. I kupiłam sobie taki pierścionek. On ogólnie mi się bardzo podoba, ale niestety, no jak zobaczycie, już mi leci, więc albo myślałam nad tym, żeby go zwęzić i wtedy może byłby dobry, bo ogólnie on mi się bardzo podoba. Jest taki ciekawy. No ale i on też nie był drogi, ja wiem, z 8 zł. No, więc muszę zobaczyć, czy go się da trochę zwęzić. No i druga bransoletka, kolejna bransoletka, którą kupiłam. Jest to bransoletka, która wygląda tak, jak widzicie, tu też są takie szpony. Złota oczywiście. I ją się otwiera tak po prostu. O Jezu. O. Widzicie? I ona była trochę dosyć droga, ponieważ ona kosztowała 20 zł. A jak wiecie, ja biżuterii nie lubię kupować drogiej. No i drugą rzecz, którą, kurczę, zły kolor kupiłam, ponieważ nie zauważyłam. A oczywiście na zdjęciach był inny kolor. Jest to taka bransoletka z... To są ćwieki chyba, tak? Tak mi się wydaje. Tylko że problem jest taki, że to jest stare złoto. Nie wiem, czy zobaczycie. Stare złoto, a mi zależało na takim złocie takim oryginalnym, więc nie wiem, co z tym teraz zrobię. No, na pewno będę nosić, tylko no, zastanawiam się, czy po prostu nie dokupić tego prawdziwego złota i wtedy po prostu sobie łączyć je jako jedno. I dalej kupiłam już ostatnia rzecz. Jest to naszyjnik, który bardzo mi się podoba, tylko jak zwykle jest jedno ale. Jest to taki naszyjnik. I ale jest takie, że jak będziemy chodzić, to jak widzicie, one się tutaj zaraz tak wyginają i to już wtedy tak ładnie nie wygląda. Myślałam, że to będzie troszeczkę bardziej stabilne i to nie będzie się ruszało, no ale ogólnie bardzo ładny naszyjnik, bardzo mi się podoba. No i za niego dałam chyba gdzieś około, nie wiem, 15 zł, nie mam pojęcia naprawdę, ale teraz dużo rzeczy właśnie jest, czy coś w tym rodzaju, dużo jest takich rzeczy teraz na Allegro, więc jeżeli Wam się one podobają, to możecie sobie zajrzeć właśnie na tą stronę. I to jest już, kochani, wszystko, jeżeli chodzi o biżuterię, tak mi się wydaje. I teraz parę ogłoszeń. I jedno pytanie. To znaczy jedno ogłoszenie i jedno pytanie. To najpierw może zaczniemy od pytania. Chciałabym się Was zapytać, czy chciałybyście, żebym założyła dla Was fanpage na Facebooku?
Powiem Wam szczerze, że nie lubię tego słowa fanpage, ponieważ no dla, nie wiem, jakichś zespołu to okej, ale dla takich osób jak ja, no to tak, no średnio. No ale wiecie, że fanpage pozwala nam na lepsze utrzymywanie kontaktu i wydaje mi się, że to by była fajna sprawa, gdybym założyła taki fanpage, ale oczywiście nie chcę robić coś wbrew Was. Dlatego, nie wiem, czy to dobrze powiedziałam, dlatego jeżeli chcecie coś takiego, to napiszcie mi, co o tym sądzicie na dole, ponieważ spotkałam się już z paroma osobami na YouTube, które pisały, że założyły Facebook i bardzo dużo osób znegowało to, więc no nie chciałabym robić coś, czego wy nie chcecie, bo to jest dla was, a nie dla mnie. Dlatego jeżeli chcecie, żebym założyła fanpage na Facebooku, to proszę piszcie mi w komentarzach. <coughs> Przepraszam. A druga rzecz to to, bardzo dużo z was osób, bardzo dużo z was pytało się mnie, czy mam bloga. Ja tego bloga nie miałam, ale od dzisiaj już mam tego bloga, ponieważ dzisiaj właśnie go założyłam i już jest pierwszy post. Ja to nakręcam w piątek, nie wiem, kiedy ten filmik wrzucę. I jest to inny, to nie jest tak jakby uzupełnienie mojego kanału, ponieważ na kanale, jak wiecie, bardziej robię coś w stylu, wchodzę w stronę, idę w stronę kosmetyków, natomiast tam mam zamiar wstawiać stricte stylizacje same, bez żadnych rzeczy o kosmetykach i tak dalej, ponieważ no ja bardzo lubię bawić się modą i robić różne stylizacje, dlatego jeżeli chciałybyście zostać moimi obserwatorami na blogu, czy chociaż tam od czasu do czasu wchodzić na niego, to oczywiście link dostaniecie na dole. I aha, dlaczego jeszcze nie chcę mieszać tam no nie, dlaczego kanał nie jest uzupełnieniem bloga? Ponieważ nie chcę na blogu mieszać. Chciałabym, żeby to była po prostu stricte modowy blog. Mam nadzieję, że to rozumiecie i że się cieszycie razem ze mną, że założyłam coś takiego. Coś takiego. <laughs> No. Więc to chyba, kochani, wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że ten filmik wyszedł krótszy niż te zakupy kosmetyczne, ponieważ jak zwykle się rozgadałam. Tak, więc mam nadzieję, że się cieszycie razem ze mną. Och, dzisiaj jeszcze właśnie odebrałam prawo jazdy, więc zaraz moja mama wróci od dentysty i jedziemy na pierwszą przejażdżkę, ale oczywiście moja mama powiedziała, że od razu nie ruszę, tylko najpierw musimy pojechać na plac i muszę jej pokazać, że ja umiem jeździć. Więc mam nadzieję, że nic nie rozwalę przy okazji. Bo jak wiecie, no to, że zdałam egzamin, to nic nie znaczy, równie dobrze mogę zaraz w coś walnąć, a zresztą to jest całkowicie inny samochód, ponieważ no ja jeździłam na Fiacie Punto, a mam Opla Astrę starą, to znaczy no nie wiem czy starą, ale na pewno nie z tych, no, nie tą nową, to na pewno nie. Dobra.
No i bez sensu już gadam. Okej, kochani, dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam Was na mojego bloga i na następne filmiki. Jeszcze szybko chciałam Wam powiedzieć, co mam na ustach, ponieważ pewnie będziecie pytać. Na ustach mam szminkę z MACa w kolorze Impatient. To jest taki kolorek, jak wiecie, piękny, taki teraz letni, mam nadzieję, że mi pasuje. I też chciałam się zapytać, napiszcie mi, co uważacie o mojej fryzurze, to znaczy o tym przedziałku, jaki mam teraz, mam na środku, a jak wiecie, zawsze miałam na bok. Więc napiszcie mi, co sądzicie o mnie w takiej fryzurze, w takim wydaniu. I to już wszystko, kochani. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.